Widziałem odpowiedzi na modlitwę dotyczącą chyba wszelkiego rodzaju próśb. Nawrócenia, napełnienia Duchem Świętym, uzdrowienia fizyczne, uwolnienia, uzdrowienia emocjonalne, zaspokojone potrzeby finansowe, zerwane relacje międzyludzkie, Boże prowadzenie, Boża ochrona. Nie chcę sprawiać wrażenia, że na każdą moją modlitwę Bóg odpowiada i to odpowiada tak, jak ja bym chciał. Nie. Chcę tylko powiedzieć, że przez ponad 3 dekady życia z Bogiem widziałem odpowiedzi na różnego rodzaju modlitwę. I przez lata zastanawiałem się, co jest przyczyną wysłuchanej lub niewysłuchanej modlitwy. Pamiętam taki czas, kilka tygodni, kiedy robiłem studium na ten temat, co Biblia mówi. Znalazłem tam wiele, około 10 takich rzeczy, ale jedna była podstawowa i dwie były takie towarzyszące. Te towarzyszące to była Boża wola. Po pierwsze, jeżeli się o coś modlimy, chcemy być skuteczni, to potrzebujemy po pierwsze znać Bożą wolę w tej sytuacji. A druga rzecz to jest przebaczenie, coś do czego nie doszedłem na drodze naturalnej. Natomiast Jezus, tak, no bo to On jest tym głównym wzorem, który naśladujemy. Jezus bardzo często mówiąc o modlitwie, łączył ją z przebaczeniem. Natomiast jaka jest ta główna rzecz, którą odkryłem? Ta główna postawa. O głównej postawie też mówił Jezus. Wiara. O niej mówił najwięcej, łącząc ją z modlitwą. Czy jest to jedyny czynnik? Na pewno nie jest to jedyny, ale na pewno jest on bardzo, bardzo istotny. I teraz przyjrzymy się pewnemu fragmentowi z Ewangelii Łukasza z 18 rozdziału. I powiedział im, to chodzi o Jezusa, przypowieść o tym, że zawsze powinni się modlić i nie ustawać. W pewnym mieście żył sędzia, który Boga się nie bał i nie liczył się z ludźmi. W tym samym mieście żyła wdowa, która przychodziła do niego z prośbą: obroń mnie przed moim przeciwnikiem. Przez pewien czas nie chciał, lecz potem rzekł do siebie: chociaż Boga się nie boję, ani z ludźmi się nie liczę, to jednak, ponieważ naprzykrza mi się ta wdowa, wezmę ją w obronę, żeby nie przychodziła bez końca i nie zadręczała mnie. I Pan dodał: słuchajcie, co ten niesprawiedliwy sędzia mówi. A Bóg, czyż nie weźmie w obronę swoich wybranych, którzy dniem i nocą wołają do Niego, i czy będzie zwlekał w ich sprawie? Powiadam wam, że prędko weźmie ich w obronę. Czy jednak Syn Człowieczy znajdzie wiarę na ziemi, gdy przyjdzie? Kolejna z przypowieści, którą bardzo łatwo sobie wyobrazić. To jest niesamowite, jak Jezus mówił prostym językiem o bardzo znaczących i głębokich sprawach. Była kobieta, która była w sytuacji po ludzku bez wyjścia. Ponieważ mógł jej pomóc tylko sędzia, ale ten sędzia ani Boga się nie bał, ona była pewnie Izraelitką, I ta kobieta wiedziała o pewnej rzeczy, że w Izraelu można było się odwołać do Bożego prawa i ludzie, nawet jeżeli w głębi serca nie czcili Boga, to jednak pod zewnętrzną presją tą społeczną jakoś tam dopasowywali się, przynajmniej udawali sprawiedliwych. Ale ten człowiek miał to gdzieś. On w ogóle nie liczył się z żadnym Bogiem, ani z jego prawem. Ani z Bogiem i też ludzka opinia nic go nie obchodziła. I musimy uważać na sytuację, kiedy my nie widzimy rozwiązania. Pamiętam, to jest coś, co Bóg uczył mnie przez wiele wydarzeń na początku mojego nawrócenia, że kiedy ja nie widzę rozwiązania, to nie znaczy, że go nie ma. Pamiętam taki moment, kiedy zakładaliśmy z moją żoną kościół i była taka organizacja, która nas wspierała finansowo i byliśmy umówieni na 2 lata tego wspierania. I kiedy był ten ostatni miesiąc, no nie za bardzo, mimo że szukaliśmy, modliliśmy się, nie za bardzo widzieliśmy, skąd może przyjść zaopatrzenie. I w tym ostatnim miesiącu, kiedy ta organizacja wysłała nam ostatnie pieniądze, niespodziewanie z różnych stron dostaliśmy tyle, że mieliśmy na kolejne pół roku życia. W jednym miesiącu tyle dostaliśmy. I to było dla nas wow! Bóg może to uczynić, chociaż dla nas to było niewykonalne. I pamiętam, i ciągle tych lekcji uczę się na nowo, że ja wtedy myślałem sobie, no tak, a co będzie za pół roku? To Bóg to raz uczynił, to przecież to się drugi raz nie powtórzy w ten sam sposób. W ten nie musi się powtórzyć, ale może powtórzyć się w inny. Więc musimy uważać, bo ta kobieta była w sytuacji, która po ludzku była bez wyjścia. Kiedy my jesteśmy w sytuacji, która po ludzku jest bez wyjścia, musimy pamiętać, to my nie widzimy rozwiązania, a nie Bóg. Biblia mówi, i bardzo lubię to zdanie, też jest w Ewangelii Łukasza, co niemożliwe dla ludzi, możliwe jest u Boga. I sam kiedyś, to jest ciekawe, jak Bóg czasami nas używa, mówiłem kiedyś kazanie na temat właśnie tego fragmentu i sam usłyszałem siebie, jak nie planując tego powiedziałem, a w twoim życiu, której części zdania Bóg ciebie uczy? Bo kiedy nie widzimy rozwiązania, to Bóg nas uczy tego, uznaj swoją słabość. A kiedy widzimy Jego odpowiedź, to Bóg nas uczy, dla mnie nie ma rzeczy niemożliwych. Więc musimy zobaczyć, której części zdania Bóg uczy nas aktualnie w życiu. I teraz, co ta kobieta robiła? Wytrwale wołała. W swojej desperacji wołała. Pamiętam kiedyś, w trudnej dla mnie sytuacji osobistej, więc nie będę tutaj za bardzo jej opowiadał, długo wołałem i nie miałem odpowiedzi. Przyszedłem do człowieka, którego bardzo ceniłem i powiedziałem, słuchaj, co jest? Jak ja mam się modlić? Może jakiś specjalny rodzaj modlitwy, bo modlę się i poszczę i robię różne inne rzeczy i sam działam oczywiście, ale nie widzę odpowiedzi na tą modlitwę. I on mówi, użyj metody DOS. Ja mówię, DOS? Co to jest? On mówi, do skutku. Módl się, dopóki Bóg nie odpowie.
I on mówi, tylko weź pod uwagę, że Bóg może odpowiedzieć na zasadzie udzielić ci tego, czego pragniesz, a może być tak jak w życiu Pawła Apostoła, któremu Bóg powiedział, kiedy on modlił się, żeby odszedł od niego ten oścień dla ciała, cokolwiek to było, Bóg nam tego nie objawił w Biblii, więc też myślę, że to po to, żeby każdy z nas mógł tutaj swoje cierpienie włożyć. Bóg mu powiedział, że nie zabierze mu tego, ale wystarczy mu Bożej łaski, bo moc słabości się doskonali. Ale on trzykrotnie prosił Pana, żeby to zabrał. Czyli mamy prawo prosić, a Bóg ma prawo odpowiedzieć jak chce. Ale to jest ważne, wołać wytrwale. I ta kobieta wołała wytrwale. Jezus, kiedy pokazuje ją, mówi, nawet ten niesprawiedliwy sędzia, to jest przypowieść o odwrotności, tak? Ten sędzia jest dokładną odwrotnością Boga. Bóg, który głęboko przejmuje się losem człowieka, czyli twoim i moim. Bóg, który chce być sprawiedliwy. Bóg, który liczy się z prawem, które ustanowił. Ten Bóg chce odpowiedzieć na nasze modlitwy. I dlatego Jezus mówi, a Bóg czyż nie weźmie w obronę swoich wybranych, którzy dniem i nocą wołają do Niego, czy będzie zwlekał ich w sprawie? Powiadam, że prędko znajdzie ich w obronę, weźmie ich w obronę. I to jest taki typowy dla tamtej kultury styl mówienia, czyli mówi, wołają dniem i nocą. Widać, że ci ludzie długo wołają. A Jezus mówi, a Bóg prędko weźmie ich w obronę. To skoro oni długo wołają, to to znaczy, że prędko. Bóg ma swój czas. I to nie jest tak, że rzeczy się wydarzą, jak minie czas. Jeżeli jesteś w trudnej sytuacji, nie modlisz się, nie wołasz do Boga, to rzeczy się nie wydarzą. Dlatego Jezus nauczył nas modlitwy, bądź wola Twoja, jak jest w niebie, tak i na ziemi. Czyli częścią tego, żeby spełniła się Boża wola na ziemi, jest wołanie o to. Więc my potrzebujemy wołać, a jeżeli będziemy wytrwale wołać w odpowiednim czasie i w odpowiedni sposób, Bóg przyjdzie, bo On zawsze przychodzi. I dlatego Jezus pyta, czy znajdzie Syn Człowieczy wiarę na ziemi, gdy przyjdzie? To jest podwójne pytanie. To jest pytanie o to, kiedy Jezus powróci na ziemię, czy znajdzie ludzi wierzących, ale też to jest pytanie, czy kiedy Bóg przyjdzie, żeby odpowiedzieć na twoją modlitwę, czy w to uwierzysz? Możesz powiedzieć, nie, no jak Bóg przyjdzie odpowiedzieć na modlitwę, to pewnie, że uwierzę. A pamiętasz Ewangelii Jana 11 rozdział, kiedy Łazarz już od 4 dni był w grobie, Marta i Maria przyszły do niego? I najpierw przyszła Marta i powiedziała, Panie, wierzę, że wszystko możesz uczynić. I on mówi, tak, twój brat zmartwychwstanie. On mówi, tak, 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 na sądzie ostatecznym. I ta jej rozmowa sprawiła, że Jezus się zatrzymał. Ta jej niewiara to sprawiła. Później przyszła Maria, wypłakała swój żal, jej wiara sprawiła, że Jezus poszedł dalej. Ale kiedy stanął nad grobem Łazarza i powiedział, odsuńcie kamień, znowu Marta.
Mówi, ale Panie jest już cuchnie. I znowu ona, jej niewiara stanęła na drodze. Tak więc musimy uważać na to, czy my naprawdę wierzymy, że Bóg może. Był taki człowiek, Smith Wigglesworth, który naprawdę, potężne uzdrowienia działy się, cuda nadnaturalne działy się, kiedy on się modlił za chorych. Demony wychodziły. Są dowody na to, że 14 osób zostało wskrzeszonych z martwych. I ludzie, którzy byli mu współcześni, tak, często mówili, och, ja też chciałbym mieć taką wiarę, jak ty masz. Ale on był takim prostym człowiekiem w dobrym tego słowa znaczeniu, czyli nie komplikował spraw. Bardzo go to denerwowało. Mówi, ja wykarmiłem, wyhodowałem moją wiarę. Chcesz mieć? Zrób ze swoją wiarą to, co ty masz. Jak buduje się wiarę? Przede wszystkim buduje się wiarę przez czytanie Biblii. W liście do Rzymian mamy powiedziane, wiara rodzi się z tego, co się słyszy. Ten wątek jeszcze później będę rozwijał, kiedy będzie nagranie o czytaniu Biblii. Natomiast chcę powiedzieć, że podstawowy sposób, żeby budować swoją wiarę, to czytać Biblię. Co Biblia mówi na dany temat? Jest wiele rzeczy, które składają się na skuteczną modlitwę, ale tutaj skupiamy się na wierze i na czytaniu. Miałem okazję przez lata i dalej mam okazję, chociaż już nie bezpośrednio, ale internetowo, przyglądać się służbie pewnego człowieka. Widziałem, jak jego służba się rozwijała 20 lat temu i widzę przez te 20 lat, jak bardzo rozrosła się służba cudów i znaków. I ten człowiek, pamiętam te czasy i to było dla mnie naprawdę przywilej widzieć te początki, on dużo czytał Biblii, rozważał tych fragmentów, gdzie były cuda biblijne, czytał książki, oglądał nagrania, które pokazywały posługę ludzi, którzy czynią cuda i znaki, przez których Bóg to czyni. I modlił się, Boże, daj mi też taką wiarę. I budował swoją wiarę. I jego wiara wzrastała, wzrastała i dalej wzrasta i Bóg przez niego czyni potężne cuda. Czegokolwiek potrzebujesz, czy w dziedzinie uzdrowienia, finansów, relacji, uwolnienia, czy w jakiejkolwiek innej, znajdź fragmenty biblijne, które mówią o wierze, buduj swoją wiarę, módl się o tą wiarę i wołaj do Boga. Wołaj do Boga. Jezus powiedział kiedyś tak, te słowa chcę przeczytać i potem pomodlić się. W Ewangelii Mateusza w 7 rozdziale Jezus powiedział: proście, a będzie wam dane, szukajcie, a znajdziecie, kołaczcie, a otworzą wam. Każdy, kto prosi, otrzymuje, kto szuka, znajduje, a kołaczącemu otworzą. Gdy którego z was syn prosi o chleb, czy jest taki, który poda mu kamień, albo gdy prosi o rybę, czy poda mu węża? Jeśli więc wy, choć źli jesteście, umiecie dawać dobre dary swoim dzieciom, o ileż bardziej Ojciec wasz, który jest w niebie, da to, co dobre tym, którzy go proszą.
Ojcze, ja dziękuję Ci, że dałeś na świat Jezusa, że On naprostował nasze myślenie o Tobie, że On nam pokazał Twoją dobroć, że On nam pokazał Twoją miłość, że On nam pokazał Twoje miłosierdzie. Dziękuję Ci za to, Ojcze. I dziękuję Ci za to, że Ty chcesz wysłuchiwać naszych modlitw. My wiemy, że nie zawsze wysłuchasz ich w sposób, jaki my byśmy chcieli, ale wiemy, że jeżeli z wiarą przyjdziemy do Ciebie, to Ty odpowiesz w taki sposób, że one będą rozwiązane, a my będziemy usatysfakcjonowani i pogodzimy się z tym, co jest Twoją wolą w tej sprawie. Więc przychodzimy do Ciebie, ja, moi bracia, moje siostry, przynosimy te wszystkie sprawy, które dla nas są tak ważne jako ludzi. Wiemy, że one też są ważne dla Ciebie, ponieważ Ty nas kochasz, ponieważ Ty jesteś dobrym Ojcem, który chce dawać to, co dobre swoim dzieciom. Więc oddajemy Ci te sprawy, powierzamy je Tobie, chcemy trwać wytrwale w modlitwie, chcemy trwać wytrwale w wołaniu do Ciebie, aż Ty odpowiesz i udzielisz nam tego, co jest dobre. A my już teraz mówimy Ci dzięki Ci za to, Ojcze. Amen.